Czy jako prezydent będzie pan wspierał budowę autostrady do Nowego Sącza i kolei Podłęże-Piekiełko, żeby można było w szybszy sposób dotrzeć do Krakowa?
Czy, czy auto, akurat autostradę, ja nie wiem, wiecie Państwo, no nie, nie w każdą rzecz tak wnikam i nie wiem, czy akurat tam jak niska do autostrady idzie, no bo jest autostrada w stronę Ukrainy, tam od niej można się odłączyć w stronę Nowego Sącza. Nie wiem, czy tam potrzebna jest autostrada akurat Nowego Sącza. Być może w tej chwili już jest, może jest lepsza po prostu droga, nie? Bo nie można też pociąć Polski wszędzie autostradami, no bo, bo też inni muszą żyć, e, prawda? I, a one jednak blokują ogromne tereny i, i możliwość poruszania się ludzi, przejazdu przez te autostrady. Więc nie wiem, czy akurat autostrada, może po prostu lepsza droga. E, natomiast co do kolei nie umiem odpowiedzieć, bo znam nawet te nazwy z tym piekiełkiem i z tym, i z tą koleją, ale no nie chcę odpowiedzieć, że tak trzeba budować, bo potem ktoś mnie zrobi w konia, że, że tam w ogóle nie ma kolei albo coś takiego, prawda? Albo że nikt nawet o to, o to nie chciał. No nie chcę, nie chcę być narażony na mówienie o czymś, na czym się nie znam. Być może tak.
Czy za...